Mañana. Mañana.
Idziemy z Karlą do przedszkola. Karla! Dzisiaj będą byki. Byk będzie na kółkach. Z tego stowarzyszenia. O. Magi. I będą. Karla bardzo się cieszy, że chodzi na ludotekę. To jest taka świetlica. To się nazywa ludoteka, ale to jest tak jakby świetlica dla dzieci. Oni to mają cały rok, a w wakacje jest od 1 lipca. Mają przerwę od 21, nie od 21, co ja mówię, od 21, 22, 23, od 24 czerwca do 30 czerwca. I później zaczynają od 1 lipca do 15 sierpnia. Wow, hala ludoteka.
Y mi mochila de agua está ahí solito en la clase.
A. Nie jestem pewna, czy mają mieć tą chustkę czerwoną dzisiaj. Widzicie, tak na białej koszulce. W tamtym roku tak zrobili, jak mieli wizytę byka, oczywiście takiego byka na kółkach, tak, z plastiku, nie takiego żywego, tylko po prostu robią taką tradycyjną imprezę lokalną. Okej, ja zdjęłam czapkę, żeby było mnie lepiej widać. Zobaczcie, jaka jestem pięknie opalona, od koszulki w pracy. Tak do połowy, rękawki tak samo. Tutaj niosę chustkę, tą czerwoną, to mają jutro, bo w tym tygodniu mają święta lokalne, lokalne święta, więc jutro ma być, dzisiaj ma być byk, ten co wam opowiadałam, że z tego stowarzyszenia. I oni mają po prostu będą się nim bawić. To jest taki byk na kółkach i po prostu ktoś będzie go prowadził i oni będą uciekać od niego, tak? Tak to będzie wyglądało, taka zabawa. A jutro będą mieli też coś podobnego, impreza San Fermin, czyli to jest właśnie takie, nie wiem, czy słyszeliście. Kochani, to święto San Fermin odbywa się w Pamplona, to jest taka miejscowość Miejscowość, miasto w Hiszpanii. I oni po prostu, to jest takie tradycyjne święto, gdzie oni puszczają byki, albo byka, nie wiem ile tam tych byków jest, chyba kilku. I po prostu ludzie biegną przez te ulice tej Pamplony. I oni mają właśnie te takie chusty zawieszone tutaj na szyi i są ubrani na biało. I tak to wygląda, więc Karla jutro w przedszkolu ma tą imprezę, znaczy imprezę. Mają tematykę cały tydzień święta lokalne, więc jutro będzie San Fermin. I tyle. W tamtym roku też robili coś w tym stylu, coś takiego. Więc jestem już przygotowana. I mam w domu zawsze czerwoną, czerwoną chustkę. I tyle. A jak fajnie tutaj w tym parku, bo jest dużo drzew. I powiem wam, że w tym roku w Hiszpanii jest chłodniej. Chłodniej, znaczy się w czerwcu myśmy nie dochodziliśmy do 30 stopni, co jest bardzo dziwne. Jak na Hiszpanii, w Polsce mieliście ładniejszą pogodę jak my. Okej, to ja właśnie idę do domu i jak będę miała czas, to zaraz wam jeszcze zrobię taki krótki, opowiem wam króciutko na temat przedszkola, jak to wygląda, ile się płaci i tak dalej. Jak mi się uda, to dziś, a jak nie, to jutro. Kochani, już wam kiedyś pokazywałam, to jest główny plac, a na głównym placu mamy właśnie stowarzyszenie. Ja później zaraz to wam przetłumaczę, jak to wygląda. No to wygląda o tak. Z strony to wygląda tak. Tu jest drugie wejście. O tu. Szybka kawa w termos na wynos. I jedziemy na siłownię. Wow.
Toma la segunda salida en dirección calle María Zambrano.
Kochani, jedziemy na siłownię. Piękne te palmy. Super wyglądają. Bardzo mi się podoba ta ulica. Tu jest siłownia, gdzie jeździmy. To jest Parla, to jest na południu Madrytu. To jest takie miejsce, taka dzielnica z domkami. Zobaczcie, jak fajnie wyglądają. I zaraz będziemy trenować.
Tutaj o. Tała. A Lucio już przeszedł. Nie poczekał na mnie, no. Ja hi. Kolejny przykład domków szeregowych. Jest ich bardzo dużo w tej dzielnicy. I ciekawie to wygląda, taka spokojna miejscowość. Parla w Madrycie, pod Madrytem. Kochani, my jesteśmy zapisani na siłownię, ale niestety czasami po prostu idziemy może raz w tygodniu albo raz na miesiąc. Były takie miesiące, co byliśmy tylko raz. I trochę mi się przytyło, zwłaszcza tutaj. Więc trzeba to jakoś spalić. I tyle. Później się napiję kawę przed pracą i też mam kanapki. Staram się też zmienić trochę system odżywiania, żeby jeść zdrowiej, ale na to trzeba mieć czas, żeby to wszystko przygotować i mieć po prostu na to czas. Zrobić zakupy, kupić zdrową żywność, więc czasami nie jest tak łatwo, zwłaszcza jak pracuje się na cały etat i ma się małe dziecko. Znaczy Kala nie jest wcale taka mała, ale pochłania dużo czasu i energii. Już skończyłam trening. Tutaj mam moją kawę, którą przygotowałam sobie wcześniej. Uwielbiam te termosy. One są z Temu. Kupiłam go na Temu. Coffee. Już kiedyś go miałam, dostałam kiedyś go w prezencie. I jest bardzo ciekawy, bo w ogóle nie cieknie z niego. Zero, zero. Najlepszy termos jakikolwiek miałam. I kosztował chyba 5 euro tylko. 5 euro na Temu. I jest super. Kochani, po prostu świetnie się czuję po takim wizycie na siłowni. A teraz do tego jeszcze kawa i po prostu mega. Zobaczcie, jaka ładna jest ta dzielnica. Super. I tyle. Popijam kawkę i zaraz idę biegiem do pracy. Kochani, właśnie czekam na autobus.
I tyle. Co chciałam wam powiedzieć, że Karla chodzi do przedszkola, to jest publiczne przedszkole i oni mają świetlicę. Jest świetlica przez cały kurs szkolny i też jest świetlica letnia, która jest od pierwszego, tak jak wam wcześniej chyba mówiłam, od 1 lipca do 15 sierpnia. Mają pierwszeństwo rodziny, których rodzice pracują, tak? Mama i tata, jeżeli pracują, to mają pierwszeństwo. Jeżeli tylko pracuje tata, no to wiadomo, że niestety, ale mają, słychać tira teraz, więc niestety, ale mogą się nie dostać. Wydaje mi się, że to jest bardzo zrozumiałe, gdyż powinno tak być moim zdaniem. Jeżeli jedno z rodziców jest w domu, no to dlaczego nie może się zająć swoim dzieckiem, tak? Ale no tak jak mówię, sytuacja jest różna, niektóre mamy mają też małe dzieci i po prostu nie dają sobie rady. Takie mam piękne przejście do pracy. Zobaczcie, ile mamy cienia. Super jest ten chodniczek. Tutaj są dwa pasy dla rowerów, a tutaj dla pieszych. Idę właśnie do sklepu szybko coś kupić do pracy. I o drugiej. Mam jeszcze pół godzinki. Więc zaraz szybko zrobię małe zakupy, kawa na później, jakieś jedzonko i owoce. Winogrona. 2,80. To jest plata. Kawa. Mamy kefin z koko i
Su caja, señor Germán, acuda a línea de cajas.
ile wydałam? 28,76. Kupiłam troszeczkę perfumy, trochę z kosmetycznych rzeczy, znaczy perfumy i tusz do rzęs oraz jedzonko. 28 euro.
Mam jeszcze 15 minut. Więc muszę się szybko, szybko muszę chodzić. Ile mam tutaj? Mam tutaj dużo cienia. Ale i tak, żeby trzeba się chronić od słońca. Mam kremy z filtrem 50, ale używam ich cały rok, nawet jak nie ma takiego mocnego słońca. Ale i tak plamy na buzi wychodzą. Zobaczcie w ogóle, jaka jest różnica. A plamy to mam tutaj na czole. Idziemy, idziemy. Mam 15 minut, więc na pewno zdążę, jeszcze muszę się przebrać. Empanada wygląda tak, to jest z kurczakiem i w takim ze śmietanowym sosem. Bardzo pyszne. Idziemy, idziemy, idziemy. <laughs> Idziemy, idziemy, Karla. Dzisiaj mają tą właśnie, to lokalne święto, San Fermin. I Karla jest ubrana cała na biało. Jaki to kolor, Karla? Jaki to kolor?
Una hormiga gigante en el campo.
O. Idziemy, idziemy.
Que yo he visto en el móvil.
Karla nie chce mówić po polsku, więc mamy tutaj problem. Karla, jaki to kolor? Jaki to kolor? Jaki to kolor? Biały.
Biały.
No. Karla zawsze jak przechodzi obok baru Agaty, to biegnie do niej i ją całuje, bo często tam bywamy na kawę, na podwieczorek, więc bardzo ją lubi i zawsze ją widzi, jak ją widzi na tarasie, bo akurat idziemy, przechodzimy przez tą drogę. Jak ją widzi na tarasie, to ją oczywiście przytula i się z nią wita. Zrobiłam zamówienie z tego sklepu, to jest Primor. W Hiszpanii to jest podobny sklep, w Polsce macie podobny sklep tak jak Rossmann. Tutaj mamy Primor. I pokażę Wam, co zamówiłam. Tutaj są ceny. Tusz do rzęs 9,78, kredka do oczu 3,74, Olejek do ciała 13,65. To jest bardzo dobry olejek, zaraz wam pokażę. Babaria krem do ciała 3,58. Wella odżywka do włosów 10,33. L'Oreal serum 14,65. L'Oreal Revitalift Laser krem na noc 16 euro. I dostałam dwie próbki. I to jest tak, to jest ten tusz do rzęs. To jest z Maybelline. Zaraz wam otworzę. Ciężko tak z jedną ręką pokazywać. Może mi się uda, może nie. Zaraz wam pokażę, jak wygląda ten tusz. Nie wiem, czy widać. On jest gruby. On wygląda tak. Tutaj mam kredkę do oczu. Ta kredka też jest z firmy Maybelline. Tutaj jest ten krem do ciała z witaminą C. To jest chyba w Polsce też macie tą firmę Babaria. L'Oreal, no to wiadomo, że jest chyba na całym świecie. To jest to serum. Zobaczymy, jak to się sprawdzi. Tutaj krem na noc. A tutaj to jest, nie wiem, czy wy macie w Polsce ten krem. Chyba tak, Bio Oil. On jest bardzo dobry na rozstępy, na różne plamy na ciele, takie od słońca. Ja używałam ten krem, jak byłam w ciąży, jak wyszło mi kilka pasków takich różowych z rozstępów, to mi to wszystko zeszło. Oczywiście używałam ten olejek i też inne kremy. Używałam też z Lidla z Dzikiej Róży i też był dobry. A to jest właśnie ta odżywka z Welli. Ciekawe, jak się sprawdzi. A tutaj mi dali taką próbkę. To jest Narciso Rodriguez. Ciekawe, jak to pachnie. Taką próbkę mi wysłali. I tyle. To chyba tylko to wszystko. I zapłaciłam 71,73. Właśnie idę do pracy, popijam swoją kawę. Dzisiaj środa i zaraz wam pokażę polski sklep w Madrycie.
Kochani, już kupiłam kilka rzeczy w sklepie, zaraz Wam pokażę na szybciutko. Nie filmowałam za bardzo, bo też mi było głupio. Są w miarę, są fajne, mają dobre ceny. Pamiętajcie, że transport kosztuje sporo też i też trzeba płacić oczywiście dużo rzeczy, jak się ma swój biznes, tak? Więc te ceny nie będą takie same jak w Polsce. Zaraz Wam pokażę. Kupiłam bardzo malutko. Wydałam 8 euro. Kupiłam kilka przypraw, wodę, kawę Inka. I zaraz Wam pokażę. Woda, Inka, takie przyprawy, głównie do gotowania, kurkuma, kostka do mięsa, o, winiary, woda, już Wam pokazywałam. I kubusia Karli kupiłam. Kochani, po 15 latach mieszkania w Hiszpanii bardzo się przyzwyczaiłam tutaj do jedzenia. Wydaje mi się, że to jest normalne. Teraz mam polski sklep bardzo bliziutko, 200 metrów od mojej pracy, więc mogę w sumie robić zakupy codziennie. Wiem, kiedy są dostawy, bo widzę te dostawy, bo jak przyjeżdża tir, to widzę te dostawy. I mogę sobie zawsze coś zamówić, nawet warzywa, owoce, mają polskie ziemniaki, fasolkę też mieli, mają bardzo dużo produktów świeżych. Mięso, no praktycznie wszystko, jogurty, więc takie rzeczy mogłam kupować codziennie, ale jestem tak przyzwyczajona do hiszpańskiego jedzenia, bo wiele lat nie miałam blisko polskiego sklepu. Ten sklep jest otwarty mniej więcej od 2-3 lat. I tyle. Taka ciekawostka, żebyście wiedzieli, że ogólnie większe miasta takie jak Madryt czy Barcelona i w Walencji chyba też widziałam kilka sklepów, które miały produkty ukraińskie i polskie, więc jest sporo, sporo opcji, tak? Że jak ktoś nie może się przyzwyczaić do innego jedzenia jak polskiego, to macie opcję właśnie, macie możliwość kupywania polskich produktów. Z tego, co widziałam, u mnie w miasteczku, to jest malutkie miasteczko, które jest położone mniej więcej 40 km od Madrytu i w jednym sklepie właśnie znalazłam Seven Daysy, ogórki też kiszone, więc tak jak mówię, czasami można znaleźć nasze produkty bądź ukraińskie, które są bardzo podobne.
To tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że spodobał Wam się filmik. I tyle. Jak chcecie, to możecie subskrybować mój kanał i czekać na następny filmik.